W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Wspominamy dzisiaj w kalendarzu liturgicznym błogosławioną Salomeę, zakonnicę. Chciejmy przez jej wstawiennictwo w ten trzeci wtorek miesiąca, gromadząc się na tej Eucharystii wraz z rodziną Radia Maryja, modlić się za cały Kościół, za Ojca Świętego, za naszą Ojczyznę, za Radio Maryja i wszystkie dzieła przy nim powstałe. W czasie tej Eucharystii chcemy jej owoce składać też w następujących intencjach. W kolejnej mszy gregoriańskiej polecamy zmarłą Aleksandrę Tarnawską. W drugiej intencji modlimy się za zmarłych Helenę, Anielę, Katarzynę, Marię, Krystynę, Bazylego, Władysława, Tadeusza i Włodzimierza. Chcemy prosić dla naszych zmarłych o dar życia wiecznego. A teraz świadomi swoich grzechów i słabości prośmy Boga o miłosierdzie nad nami. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, niech nas doprowadzi do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Uwolniłeś błogosławioną Salomeę Dziewicę od trosk ziemskiego panowania i wzbudziłeś w jej pragnienie doskonałej miłości. Spraw, abyśmy za jej przykładem, służąc Tobie w czystości i pokorze serca, osiągnęli wieczną chwałę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z drugiej księgi Machabejskiej. W czasie prześladowań Izraela przez króla Antiocha, Eleazar, jeden z pierwszych uczonych w piśmie, mąż już w podeszłym wieku, szlachetnego oblicza, był zmuszony do otwarcia ust i jedzenia bezrobnie. On jednak, wybierając raczej chwalebną śmierć, aniżeli godne pogardy życie, dobrowolnie szedł na miejsce kaźni, aby pluł mięso, jak powinni postąpić ci, którzy mają odwagę odrzucić to, czego nie wolno jeść nawet przez miłość do życia. Ci, którzy byli wyznaczeni do tej bezbożnej ofiarnej uczty, ze względu na bardzo dawną znajomość z tym mężem, wzięli go na osobne miejsce i prosili, aby zjadł przyniesione przez nich przygotowane mięso, które wolno mu jeść. Niech udaje tylko, że je to, co jest nakazane przez króla, mianowicie mięso z ofiar. Tak postępując uniknie śmierci, a ze względu na dawną z nimi przyjaźń skorzysta z miłosierdzia. On jednak powziął szlachetne postanowienie, godne jego wieku, z uwagi jego starości, okrytych zasługą siwych włosów i postępowania doskonałego od dzieciństwa, przede wszystkim zaś świętego i od Boga pochodzącego prawodawstwa. Dał im jasną odpowiedź, mówiąc, aby go zaraz posłali do Hadesu. Udawanie bowiem nie przystoi naszemu wiekowi. Wielu młodych byłoby przekonanych, że Eleazar, który ma już 90 lat, przyjął pogańskie obyczaje. Oni to przez moje udawanie i to dla ocalenia maleńkiej resztki życia przeze mnie byliby wprowadzeni w błąd, ja zaś hańbą i wstydem okryłbym swoją starość. Jeżeli bowiem teraz uniknę ludzkiej kary, to z rąk Wszechmocnego ani żywy, ani umarły nie ucieknę. Dlatego Mężnie teraz zakończę życie, okażę się godny swojej starości. Młodym zaś pozostawię piękny przykład ochotnej i wspaniałomyślnej śmierci za godne czci i święte prawa. To powiedziawszy, natychmiast wszedł na miejsce kaźni. Ci, którzy go przyprowadzili, na skutek wypowiedzianych przez niego słów, zamienili miłosierdzie na surowość. Sądzili bowiem, że one były szaleństwem. Mając już pod ciosami umrzeć, westchnął i powiedział: Bogu, który ma świętą wiedzę, jest jawne to, że mogę uniknąć śmierci. Jako biczowany ponoszę wprawdzie boleści na ciele, dusza jednak cierpi to z radością, gdy Jego się boję. W ten sposób więc zakończył życie, a swoją śmiercią pozostawił nie tylko dla młodzieży, lecz także dla większości narodu przykład szlachetnego usposobienia i pomnik cnoty. Oto Słowo Boże.
Pan Bóg mój, Pan mój i Bóg mój zawsze mnie wspomaga. Pan mój i Bóg mój zawsze mnie wspomaga. Panie, jak liczni są moi prześladowcy, jak wielu przeciw mnie powstaje. Mnóstwo jest tych, którzy mówią o mnie, nie znajdzie w Bogu zbawienia. Pan mój i Bóg mój zawsze mnie wspomaga. Ty zaś, Panie, jesteś moją tarczą i chwałą moją, Ty głowę mą wznosisz. Głośno wołam do Pana, a On mi odpowiada ze świętej swej góry. Pan mój i Bóg mój zawsze mnie wspomaga. Kładę się, zasypiam i znowu się budzę, ponieważ Pan mnie wspomaga. I nie ulęknę się wcale tysięcy ludzi, którzy zewsząd na mnie nastają. Pan mój i Bóg mój zawsze mnie wspomaga.
Alleluja, alleluja, alleluja. Bóg pierwszy nas umiłował i posłał swojego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. A był tam pewien człowiek imieniem Zacheusz, zwierzchnik celników i bardzo bogaty. Chciał on koniecznie zobaczyć Jezusa, kto to jest, ale nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć. Tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zeszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szeptali: do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mojego majątku daję ubogim, a jeśli kogo w czym skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawić to, co zginęło. Oto słowo Pańskie. Siądźcie, moi drodzy. Moi drodzy, powiem wam, że pamiętam te czasy, kiedy to moja babcia wybierała się do kościoła.
Wiem, że to może ktoś powiedzieć, co nas to obchodzi. Po co w ogóle ksiądz o tym mówi? To jest księdza prywatna sprawa. Chcę jednak pokazać wam jedną bardzo istotną dla mnie rzecz w moim życiu, nie tylko kapłańskim, ale ludzkim. Nie była bardzo zamożną kobietą. Prosta, bardzo religijna, kochająca Boga, bojąca się Go, pracowita. Zawsze wcześniej wychodziła do kościoła. Było bowiem prawie kilometr. Przygotowywała się, wiązała chustkę na głowie i szła. Bo kiedyś chodzono w chustach. Później zakładano berety, czapki, ale to była droga do kościoła. I powiem wam, że wystąpienie tego, który był szefem naszego rządu, człowieka, któremu zaufałem, zawierzyłem, powiedział rzecz straszną, poniżającą moją rodzinę, moich bliskich. Powiedział o niej, że jest moherowym beretem tylko dlatego, że chodzi do kościoła. Pogardził nią. Ale to odbiło się strasznie na młodym pokoleniu, bo później, kiedy szła do kościoła, dzieci, młodzież zaczęła ją wyśmiewać i mówić o niej, że jest moherowym beretem. Nie tylko zresztą o niej, ale o wielu starszych kobietach, babciach, mamach, naszych bliskich. Jak wielkie poniżenie i wyśmianie. Bo o to tu chodziło. Przypomnijcie sobie szkołę. W szkole zawsze w klasie szukało się jednej ofiary. Kiedy się ją znalazło, to wszyscy mieli dobry ubaw. Gnębili, gnębili. Choć człowiek czasami płakał, nie mógł wytrzymać, to nie odpuszczali. Dlaczego? Bo jeśli kogoś poniżysz, wyśmiejesz, to nigdy nie będziesz jego słuchał. I to jest właśnie cały mechanizm. Wyśmiać.
Nie patrzeć na to, co jest dobre, ale myśleć całkowicie. Niestety dzisiaj tak się dzieje z Radiem Maryja czy Telewizją Trwam. Tak jest. Możecie zaprzeczać i możecie mówić, dlaczego ksiądz miesza się do polityki. Ja do polityki się nie mieszam, ale odczułem i odczuwam to we własnej rodzinie. Kiedy moi najbliżsi za wiarę w Boga są wyśmiewani i prześladowani. Tylko za to. Zresztą mówi to dzisiaj pierwsze czytanie, że mimo wyśmiania trzeba być nieugiętym, bo wiek starszy wymaga tego, aby być wiernym, wiernym Bogu, bo jest to przykład dla naszych bliskich. Dzisiaj gromadzimy się z rodziną Radia Maryja i powiem Wam szczerze, że patrzyłem na dwie postacie. Na założyciela Radia Maryja i Telewizji Trwam, ojca Rydzyka, i na patrona naszej parafii, świętego Maksymiliana Maria Kolbe. I oni mają bardzo wiele wspólnych cech. Pierwsza podstawowa to Maryja, która jest tą osobą, która staje się spoiwem tych dwóch ludzi. On bowiem mówi o Maryi jako tej, która jest gwiazdą nowej ewangelizacji i chciał, aby te wszystkie dzieła, które tworzył, poświęcone były jej, a święty Maksymilian Maria Kolbe tak ją umiłował, że nawet wziął jej imię swojej matki na imię zakonu. Choć są w różnych zakonach, to jedna myśl im przyświeca, aby tym, co zwie się nowe technologie, ewangelizować i przekazywać prawdę płynącą z Ewangelii. Ja wiem, że niektórzy mówią, nawet wśród moich znajomych, są tam takie czy inne tematy, polityka i tak dalej, i tak dalej. Ale ja zawsze mówię do nich jedno.
To od was zależy, co oglądacie. W telewizji macie około 1000 kanałów. Możecie sobie to przełączać w każdej chwili. Ale dajmy tym, którzy modlą się i słuchają, też prawo wyboru. Nie pogardzajmy nimi, bo oni chcą tej modlitwy i chcą wysłuchać nie tylko tego samego, co podają wszystkie telewizje tak samo, ale może trochę i drugiej strony. Kiedy byłem na pielgrzymce pieszej, tam przede wszystkim w grupach idzie bardzo dużo młodych. Przyszły dwie dziewczyny z Wyższej Szkoły Medialnej, Społecznej z Torunia, właśnie założonej przez ojca Rydzyka. I zaczęły mówić, opowiadać o doświadczeniu swojej wiary i tego, że bardzo dużo im daje ta szkoła, rozwija ich. Mają drogę do przyszłości, marzenia, które chcą realizować. I od razu wybuchła dyskusja. Wielu młodych zaczęło atakować Radio Maryję. Od razu. I wtedy zrobiłem taki prosty eksperyment. Mówię, niech podniesie rękę ten, kto słucha. Zgłosiło się 10. A krytykowało bardzo wielu, chociaż mówili, że są ludźmi wierzącymi, katolikami. To dlaczego w takim razie krytykujecie, chociaż nie słuchacie? Na czym opieracie swoje zdanie? Opieramy zdanie na tym, że ktoś powiedział. Popatrzcie, jakie to jest straszne. Jak my dzisiaj wyrabiamy sobie zdanie. Człowiek nie słucha, ale już wie, że to jest śmieszne, mało warte, do wyśmiania. Powiem wam na zakończenie, żeby nie przedłużać, módlcie się za telewizję Trwam, Radio Maryja, za te wszystkie dzieła, które powstają. Bo te słowo, które jest, dociera do wielu ludzi wierzących, do katolików. Nie pozbawiajcie się tego głosu w domach.
Tylko dlatego, że ktoś próbuje wam mówić czy wyśmiać pewne wartości. Nie dajcie się zwariować. A jeśli nie podoba się komuś właśnie jedna czy druga audycja, to może sam wyłączyć albo przełączyć na inny kanał. Tak to jest, to jest wolność. Nikt nie nakazuje, nikt nie zmusza, ale proponuje. Módlcie się również za księdza Rydzyka, bo zobaczcie, ten, kto czyni coś dobrego, ten, kto cokolwiek robi, zawsze jest bity, atakowany, wyśmiewany i kopany. Tylko ci, co nic nie robią, nic nigdy nie usłyszą. Amen.
Bóg i dziś nie zostawia samym sobie swoich dzieci, ale troszczy się o nie. Otwórzmy teraz przed Nim nasze serce. Niech papież i jego współpracownicy pozostają nieustannie otwarci na działanie Twego Ducha, nauczając wiernych, jak mają przyjmować Twoje dary. Ciebie prosimy. Niech możni tego świata dążą do osiągnięcia sprawiedliwego podziału dóbr pomiędzy wszystkich mieszkańców ziemi. Ciebie prosimy. Niech młodzi ludzie, którzy zostali wezwani do służby Bogu i ludziom, nie wahają się porzucić wszystkiego, co oferuje im dzisiejszy świat. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji wszystkich tworzących Radio Maryja i dzieł przy nich powstałych, za wszystkich z naszej parafii, którzy należą do wspólnoty rodziny Radia Maryja, aby nadal przy nich trwali, modlili się za te dzieła i otrzymywali od Boga potrzebne łaski. Ciebie prosimy. Niech nasi bliscy zmarli, polecani w tej mszy świętej, zmarła Aleksandra Tarnawska, Zmarli Helena, Aniela, Katarzyna, Maria, Krystyna, Bazyli, Władysław, Tadeusz i Włodzimierz zostaną przyjęci dzięki naszej modlitwie do nieba. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I niech każdy z nas tutaj obecnych, karmiąc się Twoim Słowem i ciałem Chrystusa, rozwija w sobie wrażliwość na potrzeby bliźnich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący, wieczny Boże, wysłuchaj nasze prośby i udziel nam tego, czego nam najbardziej potrzeba, przez Chrystusa Pana naszego.